Cześć moi drodzy, nie chcę się ograniczyć do jednej serii, także dzisiaj wracamy do minifigurek z dwa tysiące szesnastego roku, piętnastej i szesnastej. Obie serie były naprawdę ciekawe, miały gorsze figurki, jak i lepsze. Takie już wypalone pomysły typu Indianka, ale ona i tak zachwycała, ale oni zaraz. Astronauta również nie był nowym pomysłem, e, tak samo jak smutny, przerażony chłopiec, którego damska wersja już wystąpiła w minifigurkach. Czy sami wojownicy, którzy nie trzymali za bardzo poziomu, który był dosyć wysoko postawiony. Ale zacznijmy od tego, że serie przyniosły nam wielu przebierańców, typu pana Rekina czy pana Banana. Pan Rekin przyniósł nam nowy element, którym są jakby mm, płetwy dla naszych mm, morskich stworzeń. Królowa za to przyniosła prześwietny element służący jako sukienka, zatem królowa lodowa już go nie miała. Faun przyniósł nam nowe nogi oraz nakrycie głowy. A Indianka dała nam posmak, a tak naprawdę przesmak tego, co dostaniemy w serii szesnastej, jeśli chodzi o Dzidziusia. Dostaliśmy również skunksa, który zaczął nową erę zwierzątek LEGO oraz nowego pieska, który był w serii szesnastej z panem wystawcą psów, a również ładne włosy, blond. Dostaliśmy też małych przebierańców, czyli diabełka oraz pingwina, którzy przynieśli nam elementy, które już znaliśmy, ale w nowej, odświeżonej wersji. I dodali nam taki przedsmak tego, że dostaliśmy wróżkę oraz rakietę w serii e, siedemnastej. Dostaliśmy banana, który tylko powiększył liczbę przebierańców w jedzenie oraz nianię, która dała nam kolejne dziecko, które już wystąpiło również w zestawie Zabawa w Parku. Także obie serie były naprawdę udane i troszeczkę dały nowych elementów LEGO. Także ocencie je w komentarzach, a ja się z Wami żegnam. Cześć!